Siemanko, jestem DoXe i w dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak ściągnąć fajne tapety na telefon, naprawdę bardzo fajne. Na początku musimy posiadać sklep Play i konto. Także wchodzimy w sklep Play, wyszukaj, znaczy na tą lupę naciskamy, czy cokolwiek to jest, i wpisujemy premium tapety H D. Premium tapety H D. Oczywiście mój, y, moje umiejętności pisania na klawiaturze w telefonie są super. No kurde. Naprawdę. I y, dajemy tam na klawiaturze tam lupę, czy tam szukać, czy enter, czy OK, czy idź, czy coś tam, nie wiem. Każdy ma coś innego, nie? I y, bierzemy na to. Y, na to pierwsze y, premium tapety H D. Takie, no zdjęcie takie, no. Zaraz zobaczycie, no. To jest y, od Pixign. To jest coś takiego. Y, tak to wygląda. I po prostu jak zainstalujemy, to musimy po prostu uruchamiamy tę y, aplikację. Już chwilę. Się załaduje i coś nie tak jest. O. Ok. Teraz nam się załaduje, ale możemy zrobić coś takiego, że klikamy y, y, lewy górny róg ekranu na to y, ich y, zdjęcie i tu mamy kategorię. Ja przykładowo wezmę gry. I to nam się załaduje. E, tutaj oczywiście może się przełączać na no, nowe, lepsze, e, top pobrań. No, ja wezmę na nowe. Bo sam jestem ciekaw, co nam wrzucili. Zaraz się nam to załaduje i powinno być dobrze. O, załadowało nam się. I jeszcze, jeszcze się muszą załadować o, tapety. To jest chyba z Need for Speeda pierwsza, druga nie wiem. Nie wiem, nie wiem, naprawdę nie wiem. No i sobie szukamy tapety, jakiej chcemy, tak? Tu się jeszcze ładuje. O, dałem okejkę.
No to wiadomo, nie? I na przykład chcemy tą pierwszą tapetę, no to klikamy w nią. I teraz tak, mamy dwie opcje. Możemy ją pobrać na telefon, albo możemy od razu z tej y, ustawić. W tym przypadku ja od razu ustawię na tapetę, czyli klikam tutaj na dole.
A więc y, klikamy ustaw tapetę. I tutaj możecie sobie dostosować jak chcecie, możecie sobie tak zrobić, możecie sobie tak zrobić, możecie y, sobie zrobić y, bez zmiany, roz-, y, bez zmiany rozmiaru. Ja zrobię bez, bez zmiany rozmiaru. Klikacie tego ptaszka i ona powinna wam się ustawić, ale yy, nie wiem, czy trzeba czekać, zanim się, zanim się załaduje, czy już się ustawiła. A więc sprawdzę, czy już się ustawiła po prostu, nie? Okej, ustawiła się nam, więc jest wszystko dobrze, w porządku. A więc jeśli y, przydała ci się, y, przydał ci się ten poradnik, czy tam nie wiem co, to daj łapkę w górę i koniecznie zasubskrybuj mój kanał. Na razie i cześć.